Witam, cześć. Długo nie emitowałem żadnego filmu, za co serdecznie przepraszam. Jednak niekiedy z różnych powodów występują zawirowania w firmie lub życiu, które pochłaniają nas zupełnie. Filmik będzie krótki, tym razem nie będzie o transporcie. Tym razem chciałbym przesłać przekaz pewnej grupie osób, które postrzegają szkolenia zawodowe i transport dość krótkowzrocznie, patrząc tylko przez pryzmat tak zwanej polskości, co stanowi i świadczy o ich małostkowości. Środowisko instruktorów nauki jazdy jest postrzegane przez społeczeństwo poprzez pryzmat pewnych narzuconych schematów. Schematów, które prowadzą tylko do zdania egzaminu państwowego, tym samym uzyskania upragnionego prawa jazdy. No właśnie, dokumentu prawa jazdy, a niekoniecznie umiejętności. Opinia publiczna niewiele rozmija się z prawdą. Od lat dziewięćdziesiątych szablonowość szkolenia i formy egzaminów spowodowały moim zdaniem zubożenie środowiska instruktorów. Zubożenie pod względem prawnym i obycia w spojrzeniu na mechanizm i naturalność samego ruchu drogowego. Szkolenie stało się przez wiele lat chałturą po godzinach lub jest nastawione tylko pod zdawalność, która ostatecznie jest przecież ważna, ale do końca nie odzwierciedla pracy instruktora, gdyż na końcowy wynik egzaminu ma wpływ wiele czynników. Na końcu należy dodać, iż ośrodek szkolenia to nie fundacja, tylko działalność gospodarcza, która powinna przynosić pewne korzyści finansowe. Przy zaniżonych, wręcz dumpingowych cenach za kurs nie ma możliwości wyedukowania danej osoby w zakresie ruchu drogowego w całości jej zawiłości. Uczy się więc szablonowości zachowań na skrzyżowaniach, na których jeżdżą pojazdy egzaminacyjne. Ludzie na egzaminach, kierując w ruchu drogowym, zachowują się jak tak zwane małpki. Sam tego wizerunku doświadczyłem, W czasie, gdy pracowałem jako egzaminator i zastanawiałem się, gdzie jest w tym wszystkim edukacja drogowa. Spogląda się na tak zwanego kursanta i w pewnych okolicznościach wręcz wymaga się od niego, żeby godziny zajęć były puste, co pozwala na pewne oszczędności. Mowa tutaj o ośrodkach szkolenia. Znaczenie wyrazu puste znają osoby, do których kierują te słowa. No właśnie, szuka się oszczędności, a nie kierunku doskonalenia, za którym powinna oczywiście nadążać cena. Społeczeństwo przez kilka pokoleń beztreściowego szkolenia nie ma wyrobionych nawyków empatii na drodze, czy też spojrzenia na prawo ruchu drogowego jako odpowiedzialności za drugą osobę. Czy jakikolwiek instruktor lub właściciel szkoły jazdy kiedykolwiek zadali sobie trud i powzięli pod uwagę statystyki wypadków, zadali sami sobie pytanie, ile osób w tych statystykach było przeze mnie szkolonych, ilu zabiło innych, a ilu zostało zabitych? Dlaczego my jako środowisko nie podejmujemy trudu w zadawaniu trudnych pytań? Dlaczego nie wychodzimy naprzeciw zmieniającym się wyzwaniom ruchu drogowego? W pewnym sensie dlaczego pozwalamy ginąć ludziom na drogach? Nie próbujemy chociaż w minimalnym stopniu zapobiegać ludzkim tragediom. Czy w dzisiejszych czasach instruktor posiada jakikolwiek autorytet lub jest postrzegany jako osoba, która reprezentuje profesjonalizm? Oczywiście, że nie. Jest postrzegany jako funkcja do przygotowania do egzaminu. Pracujesz szablonowo i jesteś postrzegany szablonowo. To proste. Niestety wysokie kary mandatów i zwiększenie odpowiedzialności tylko w pewnym znikomym stopniu powstrzymało szaleństwo na drogach. Kilkakrotnie już mówiłem tutaj na kanale, że zajmuję się transportem zawodowo, obsługując firmy transportowe i codziennie widzę, ile szkód wyrządza niewłaściwe szablonowe szkolenie, w którym pomija się aspekt zawodowy i prawny. W tym przypadku nie można zarzucić, zrzucić winy na niewłaściwe prawo, które określa poszczególne etapy szkolenia, gdyż one zezwala i wręcz nakazuje stosowanie norm zawodowych zachowań. Kierowca zawodowy otrzymuje prawo jazdy i No właśnie. I zaczyna od podstaw szkolenie w firmie transportowej, które bywa ciężkie finansowo i prawnie dla właściciela tej firmy, o czym już wcześniej wspominałem. Osobiście nie chcę w takim szkoleniu uczestniczyć i być częścią tej gorszej społeczności. Po prostu wewnętrznie nie godzę się na taki stan rzeczy. Kolejność uczenia kierowcy powinna zmierzać do zrozumienia przez niego środowiska ruchu drogowego, odpowiednich reakcji uczenia, nawyków, przewidywania, a przy okazji zdania egzaminu państwowego. Przecież nigdy odwrotnie. Oczywiście przepraszam wszystkich instruktorów nauki jazdy oraz właścicieli ośrodków, którzy wywierają pozytywny wpływ na osoby szkolące, którzy angażują się całym sobą, wspierają, po prostu uczą. Niestety w gąszczu istniejącej patologii zanika ich wysiłek, nie może wybrzmieć czy wybić się ponad szarzyznę. Można powiedzieć w tym miejscu nieco mocniej, dewiację szkolenia. Moi drodzy, chciałbym również oznajmić, to przekaz również dla pewnego środowiska, iż rozbiegły się drogi mojej firmy A D R Tacho Via z Agorą Miraż. Pewne okoliczności i osoby w swej prostocie sprawiły, iż dalsza współpraca, współpraca nie jest możliwa. W kontekście tego uważam, że poświęcając ponad pół życia na ruch drogowy, nadchodzi moment, w którym powinno się czynić więcej niż tylko, nazwę to, suche szkolenie. Takie mam spojrzenie i wewnętrzne przekonanie. Na szczęście obserwując młodych ludzi na egzaminach państwowych, kandydatów na instruktorów, w których uczestniczę, czy też rozmawiając z młodym pokoleniem instruktorów, nie jestem w odosobnieniu. To pozwala na patrzenie w przyszłość szkolenia z pełnym przekonaniem na jego totalną zmianę. Idąc tropem zawodowości, w tamtym roku, w dwudziestym czwartym, zakupiłem Scanier czterysta pięćdziesiąt. Rozpatrując, rozstając się z Agorą, również przez brak możliwości rozwoju, wprowadzam do firmy, swojej firmy nową licencję, która dotyczy edukacji zawodowej w zakresie zdobycia uprawnień C i C E prawa jazdy z pełnym pakietem z zakresu wykonywania zawodu kierowcy.
Jeżeli jesteś zainteresowany zdobyciem nowego zawodu, tym samym będziesz konkurencyjny na rynku pracy, więc przy okazji zapraszam. Nasz program szkolenia posiada certyfikat Stowarzyszenia Rzeczoznawców i Biegłych Sądowych w zakresie ruchu drogowego. Po szkoleniu otrzymasz certyfikat z programem szkolenia, który będzie dowodem dla przyszłego pracodawcy, iż odbyłeś pełne szkolenie, które przygotowało cię do zawodu, a nie tylko do zdania egzaminu. Rozmawiając jakiś czas temu z pewną osobą na tematy szkolenia kierowców, wchodząc coraz bardziej w szczegóły szkolenia, usłyszałem opinię, to był czas jeszcze przed zakupem Scanii, iż osoby, które przychodzą na szkolenie, chcą tylko odbębnić swoje, zdać egzamin i tyle. Nikt nie oczekuje i nie jest zainteresowany szkoleniem zawierającym elementy, przy których należy wysilić się, żeby uzyskać odpowiednie kwalifikacje. No cóż, zapewne jakiś, jakaś część ludzi w ten sposób podchodzi do prawa jazdy, ale należy to zmieniać, przekonywać. Chociaż można zadać proste pytanie, czy ktoś o tak zwanych zdrowych zmysłach i załóżmy nawet znikomej rozumności, wydając na szkolenie kilkanaście tysięcy złotych, chce tylko odbębnić kurs. Mam inne wrażenie i przekonanie niż mój rozmówca. Wydając ciężko zarobione pieniądze, najczęściej przez tych młodych ludzi, nikt mnie nie przekona, iż takiej osobie nie zależy na jakości szkolenia. Wiarę podtrzymują osoby, które przez ostatnie miesiące osobiście szkoliłem. Rozmowy i pozytywny oddźwięk, relacje z nimi pozwalają na odfałszowanie obrazu tak zwanego kursanta przez pewne środowiska. Moi drodzy, pozostawiam Was z tym tematem do przemyśleń, może wyciągnięcia pewnych wniosków, po prostu do innego spojrzenia na świat szkolenia. A właścicielom szkół, nawet również tych dużych, do zastanowienia się nad odpowiedzialnością, jaką okazuje się nieświadomie dźwigają. Pozdrawiam i dziękuję za wspólnie spędzony czas.